Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony PiRadiusz i kontynuujemy przygodę w świecie Stalkera. Dobra, słuchajcie, wybieramy się do leśnika. Droga nie będzie, myślę, łatwa. Wprawdzie tutaj już jest płotek wyznaczający teren, na który mamy się dostać, ale przy samym wejściu, jak dobrze pamiętacie, są jakieś mutanty. I pewnie przywitają nas, ja wiem, pazurami, kłami i innymi takimi dziwnymi, ostrymi rzeczami. Albo spróbuję być sprytniejszy niż gra i spróbuję przeskoczyć, a się nie da. No dobra. Albo się da, tylko że ja nie wiem jak. O, chyba jednak nie. Albo spróbujemy jeszcze inaczej. No dobra. Chyba jednak gra mnie przechytrzyła i niestety nie uda się nam przedostać. Dobra, ostatnia próba. Ostatnia próba, obiecuję. No dobra. Obiecałem, to spełniam obietnicę i już próbujemy wejść normalnie. Tutaj mamy ładną ścieżkę, więc się z nią pokierujemy. Teraz czekajcie. Mamy... Co my tutaj mamy? Świnki. Dobra, nie jest najgorzej. I psy. Świnki i psy. Okej, padł po jednej serii. To nie tak źle. Okej. Spróbujmy to jakoś... Chciałem to załatwić, tracąc jak najmniej amunicji, ale widzę, że się nie bardzo da w ten sposób zrobić. Chyba że... Chyba jednak nie. Dobra, przepraszam was, że ja teraz tak bez latarki ganiam, ale było mi ciut łatwiej wyłapać mutanty bez latarki. Gonią nas? Nie gonią, dobra, zostawią nas w spokoju i zaczyna już świtać. A my sobie idziemy do leśnika. Swoją drogą ciekawe, co się tutaj z chłopakami stało. Pewnie mutanty ich zjadły. Dobra, sprawdźmy jeszcze sobie to. Czekajcie, czekajcie, coś tu jest? Nie, suche liście. Chociaż nie, wiecie co, ja to już sprawdzałem, także tutaj nic nie ma, nie ma. No dobra. Skoro nic nie ma, to idziemy. Trochę ciężko będzie mi się pozbyć tego artefaktu, zwłaszcza że on jest warty... No dobra, zobaczmy, przeczytajmy sobie opis. Co to jest? Rzadki artefakt. Minęło kilka lat od znalezienia ostatniego. Może wykrywać luki w polach anomalii, co może być bardzo, bardzo przydatne.
Służąc za kompas. Uważa się, że umożliwia swobodne przechodzenie przez najbardziej złożone pola anomalii. Mało kto jednak potrafi się nim posługiwać. No właśnie, ja też nie bardzo wiem, o co w jego działaniu chodzi i jak to wszystko ma niby wyglądać, ale zobaczmy, może leśnik nam pomoże.
Случайный гость забрел ко мне.
Jesteś tu w interesach czy na wycieczce?
Какая дорога привела тебя сюда?
Czemu zawdzięczam tę przyjemność?
Mam artefakt, który chciałeś,
Прямой дороги тебе, парень.
Obyśmy się jeszcze spotkali.
ale spróbujmy zobaczyć, czy jeszcze coś tam nam ulepszy. Ulepszy. A właściwie naprawi. Dobra, to tyle. Więc wróćmy do rozmowy o
Какая
Czemu zawdzięczam
artefakcie.
дорога привела тебя сюда?
tę przyjemność?
Даже не верил, но еще раз компас увидел.
Straciłem już nadzieję, że jeszcze kiedyś zobaczę kompas.
Winter.
Вот это тебе спасибо.
Już mam Winter.
Dziękuję. Daj mi trochę czasu, a znajdę sposób na wyjście z bąbla.
Значит, дай времени. Я тогда придумаю, как вывести тех ребят из пузыря. А ты пока подумай, передать им информацию.
W tym czasie znajdź sposób na przekazanie informacji najemnikom.
Без мощного
Oho, tak myślałem.
Musisz użyć potężnego nadajnika.
радиопередатчика тут не обойтись.
Podobno jest taki w wojskowych magazynach.
Слыхал я на базе у военных, что на складах. Есть такой передатчик.
Za jego pomocą komunikują się ze światem zewnętrznym.
Они с помощью него связь с внешним миром за периметром держат.
Okej, dobra.
Его мощности должно хватить, хоть с
Jego moc powinna wystarczyć do skontaktowania się z najemnikami.
A co się stanie, jak go znajdę?
наемниками связать. Когда найдешь передатчик, я дам тебе координаты для наемников.
Prześlę ci potrzebne współrzędne, kiedy znajdziesz nadajnik.
Если они все сделают правильно, так из пузыря выберутся.
Jeśli zrobią wszystko jak należy, wydostaną się z bąbla i znajdą się niedaleko mostu do Limańska.
А там и до моста в Лиманским дорога прямая.
Może nawet złożą wizytę bandytom przy moście.
Будет кому бандитам у моста перья повысчитывать.
To by było ciekawe, czyli wtedy mogliby nam pomóc pozbyć się bandytów i z drugiej strony zaprowadziliby nas do Limańska. Przynajmniej jeżeli tak... Ja tak to rozumuję, więc zobaczymy. Dobra, czy masz coś dla mnie jeszcze? Dobra, nic więcej.
Nie zapomnij o staruszku.
Okej. Nie, spoko. Nie zapomnę, jesteś sympatyczny gość, równy chłopina. W takim razie mamy się udać do magazynów wojskowych. Właśnie tego się spodziewałem. Tutaj jest pełno mutantów i zombiaków. No ale dobra, okej, sprawdźmy, którędy możemy się udać tędy. Tak, już teraz mam nadzieję, że nie pomylę drogi. Do magazynów wojskowych. Ha, zobaczcie, jak się sprawdziło. Przewidziałem, że tędy nas poprowadzi. No ale dobra, skoro tak, to niech i tak będzie. Swoją drogą bardzo mnie dziwi, że ta droga wiedzie właśnie tędy, bo przynajmniej względem mapy, przynajmniej patrząc na mapę, to jest zupełnie naokoło. Więc jest to trochę dziwne jak dla mnie, no ale dobra, nie kłócę się z grą. To jest Stalker, tutaj panują zasady tego świata, więc jesteśmy tylko pyłkiem, drobiną w tym świecie i niestety musimy ulec jego zasadom. Ale czekajcie, czekajcie, bo tu przejście pewnie nie będzie takie hop-siup, tylko będzie... O! Co to my tu mamy? Snorki!
Wiecie co, spróbujemy? Nie, mamy winter. Czy to jest ten winter, który dostaliśmy od... Całkiem możliwe. Czyli jakiś ulepszony. Za 27 tysięcy? Dobra. Co my tutaj mamy? Mamy jednego trupa. Drugiego trupa. Ale skubane reagują, jak na nie nacelujemy. O nie. Nie trafiłem. Dobra, trzeba poczekać, aż się odwrócą. Nie? No dobra, czekajcie, czekajcie, spróbuję. Ach, dobra. To było perfidne chybienie. Dobra. Tracimy amunicję, ale zobaczymy. Może tutaj będą jakieś skrzynki, które nam to wynagrodzą. Chyba próbują nas... Nie, nie próbują nas, chyba jednak są trochę za głupie. O, ty dziadu jeden. Cholera. Dobra, tutaj musimy uważać na roślinkę. Wiecie co? O kurczę. Dobra, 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 dobra. Rozumiem aluzję. Dobra, i jeszcze ostatni. Nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Dobra. Okej, zaczynam już panikować. A to nigdy nie jest dobre. W dodatku zużyłem trochę amunicji do tego trofejnego kałacha. Kurczę. Trochę szkoda go. No ale dobra, w sumie po to go zdobyliśmy, żeby go używać, więc... Co prawda nie na takie okazje, tylko na trochę inne cele. No ale dobra. Sprawdźmy, co jest w tej skrzyneczce. Powiedzmy, że nic ciekawego, prawdę mówiąc. Zaraz zobaczymy. Ale nie, tutaj mamy trochę amunicji przeciwpancernej, którą sobie weźmiemy i mam nadzieję, że jest dobra. W sumie nie mam żadnej... Chociaż nie, zostawimy tą amunicję, może komuś ją sprzedamy. No i dobra, słuchajcie, ruszamy do magazynów wojskowych. I co my tu jeszcze mamy? Coś pięknego. Okej. Powiem wam tak, że nie bardzo wiem, na co się teraz zdecydować. Szybkostrzelność, obsługa, dosyć małe, dosyć niskie to wszystko, ale zobaczcie na tą celność i na te obrażenia. Dobra, wiecie co? Zrobimy jeszcze taki mały myk. Nie, ja się wrócę. Wrócę się do pana brodatego leśnika i naprawimy to.
Coś pięknego. Coś naprawdę fantastycznego. Będziemy mogli mu sprzedać? Nie, nie sprzedamy mu, cholera. Dużo broni mamy, za dużo. Zdecydowanie za dużo, ale dobra. Jesteśmy wyposażeni jak rasowy Rusek. Chociaż w zasadzie jesteśmy Ukraińcem? Chociaż, na dobrą sprawę nie wiem. Mam nadzieję, że dużo nas... że nie zedrze nas z nas za dużo za naprawę. Ale zobaczymy. Przekonamy się. Czy będzie
Что, молодость?
Co cię sprowadza do...
Какая
Czemu zawdzięczam...
dobrym dziadziem i zrobi nam przysługę?
Bezpiecznej podróży, synu.
Czy też nie? Okej. Nie było tematu. Tego mu nie sprzedamy. No trudno. Wiecie co, trudno się mówi. Mamy 42 kg udźwigu. To znaczy mamy tych rupieci wszystkich ze sobą tyle. Udźwignąć możemy 50 kg, także jeszcze mamy zapasu 8 kg. Damy radę. Damy radę, słuchajcie. Nie będziemy się tutaj roztkliwiać. Spokój, cisza. Dobra, tutaj sobie leżą, odpoczywają snorki, a my możemy już teraz przejść spokojnie do magazynów wojskowych. Okej, jesteśmy na terenie bazy, chociaż na terenie terenu bazy, bym tak powiedział. I co my tu mamy? Pomówić z najemnikami. Dobra, najemnicy są do nas nastawieni pozytywnie. Bardzo dobrze. A po drodze mamy jeszcze mutanty i mutanty. <clears throat> Dobra, ruszamy. A dzień dobry, już mamy pierwsze prosiaki. Dobra, spróbujemy. Wiecie co, spróbujemy tak po prostu, bo możemy. Okej, no teraz to się schowały, skubane. No dobra, uciekły, więc nie będziemy w nie strzelać. Okej, no teraz to się pojawiły. Spróbujmy, no. Dużo ich. Chyba nas wyczuwa.
Całkiem fajny z ciebie zwierzaczek. Szkoda, że nie można cię adoptować. A i masz grubą czaszkę. Naprawdę? On jest taki wytrzymały. Dobra, to był błąd, to był błąd, to był błąd. Uciekamy. Dobra, przełączamy na serię. O Jezu! Okej, to było jedno wielkie nieporozumienie. Pamiętajcie, nie wkurzajcie świń. Ale zostaw moją głowę. Oż ty. Dobra, jesteśmy z powrotem cali i zdrowi i teraz tak, trzeba by to zrobić... Chciałem powiedzieć dyskretnie, ale kurczę, już tyle apteczek zużyliśmy? Cholera. No dobra, musimy to zrobić jak najdyskretniej. Pytanie, czy to jest możliwe, bo nie wydaje mi się. Albo poszukajmy jakiegoś schronienia, jakiegoś Co tam tak dymi? Ognisko. Dobra. Poszukajmy jakiegoś miejsca, w którym możemy się schronić. Okej, tu sobie śpi prosiaczek. Bardzo dobrze się kamufluje. Nie ma mnie tu. Cholera jasna. Dobra, tam widzę jakąś zaporę. Wejdziemy na nią. Będzie niedobrze. Będzie bardzo niedobrze. Cholera, wlazłem w jeszcze większe bagno. Dobra, wskakuj. O Jezusie, nie. Tylko nie to, tylko nie to. O Jezusie. O cholera. Dobra. Okej, tańczący ze świniami, podejście trzecie. Dobra, czyli nie musimy mieć skrupułów. Możemy strzelać. No tak, tylko że tu nie mamy amunicji. Tutaj mamy amunicję. Tam jest beczka jakaś wybuchowa. O właśnie tutaj. Tylko trzeba by je było zwabić jakoś.
W tym momencie żałuję, że nie mam strzelby. Okej, tutaj mamy jednego. Jeżeli go zastrzelimy, to będzie problem. Czekajcie, gdzie jest nasz kałach? Tutaj mamy tylko 30 pocisków. No dobra, 47 pocisków. Nie wiem, czy to pomoże. Dobra, dobra. Musi się udać. O Jezu. <laughs> Dobra, nie wiem, co próbowałem zdziałać, ale się nie udało. A ty zostaw moją nogę. Boże, Boże, co za świntuch. No okej, jak widzicie, w dalszym ciągu próbujemy się przedostać przez to miejsce. Może po prostu najskuteczniejszy będzie bieg. Tak zwyczajnie, tak po prostu przebiec się. Dobra, tam sobie leży prosiak. Znaczy, no to można wejść? Można, bez problemu, okej. W takim razie spróbujemy taką metodę. Naprawdę nie wiem, jak grubą trzeba mieć czaszkę, żeby nie paść od takiego pocisku. Naprawdę? Ale dobra, słuchajcie, jeszcze mamy granaty. Mamy? Mieliśmy granaty. Więc czemu nie możemy ich... Możemy, dobra. Są tu prosiaczki. Tylko że jest mały problem, bo są za blisko nas. Dobra, aport. Dostały? Chyba dostały. W każdym razie już nie będę ryzykował i nie będę rzucał dalej pod siebie. Bo jak widzicie, i tak sami się raniliśmy. A nasze zasoby topnieją. Dobra, spróbujmy najpierw powystrzelać wszystkie samczyki. Dobra. Okej, jeszcze jeden został. Mam nadzieję, że samiczki dadzą nam spokój. Nie, samiczki są dalej zdesperowane i agresywne. I zobaczcie, ile straciliśmy na nie pocisków.
O kurczę, kuleje. Nawet nie wiedziałem. Dobra, wszystkie? Wszystkie. I w razie czego zrobimy jeszcze taki myk i chyba już odstraszyliśmy wszystko. Mam przynajmniej taką nadzieję. Piękny wschód słońca. Masakra o wschodzie słońca. Masakra świń o wschodzie słońca. Tak, to piękny tytuł filmu. Najpewniej horroru. Dobra, kruki będą miały co jeść. I zobaczmy, coś tutaj jest? Nie, chyba nie. Ale gdzieś tu musi być jakaś skrzynka. Możliwe, że uzupełnimy nasze zapasy stracone przez prosiaczki, albo i nie. A nie, tam jest, dobra. To może być, to może być, to też jak najbardziej, dobra. I możemy ruszać dalej. No ale tak patrzę, że to już czas się kończy. Także ja się tutaj zatrzymam. Skontrolujemy sytuację i zobaczymy się w następnym odcinku, ale już tutaj widzę właśnie snorki. Dobra, ja się nie będę tam zbliżał. Zakończymy na tym ten odcinek i pożegnam się tutaj z wami. Także cóż, moi drodzy, do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.